Dzień dobry Państwu. Chciałbym bardzo serdecznie przywitać wszystkich na piątej edycji Mikołaj na motocyklach, która odbywa się w Kościerzynie. W tym roku mamy wymarzoną pogodę wręcz do tego, żeby się tutaj spotkać, przynieść trochę radości dzieciakom oraz zebrać trochę pieniędzy na oddział dziecięcy Szpitala Specjalistycznego w Kościerzynie. Piąta edycja zgromadziła w tej chwili około 300 osób, jeżeli chodzi o Mikołaj na motocyklach. Mamy ponad 200 motocykli, które zjechały na kościerski rynek. Ta impreza ma takie jakby trochę inne, drugie dno, bardziej ukryte. Chcemy pokazać, że motocykliści to ludzie zakręceni bardzo pozytywnie na punkcie swojego hobby. To są ludzie, którzy nie tylko jeżdżą na tych motocyklach, nie tylko spędzają wolny czas, każdą chwilę wolnego czasu przy motocyklu i na motocyklu, ale również robią dla milusińskich, dla dzieci coś dobrego. W tym wypadku jest to tutaj spotkanie na kościerskim rynku oraz zbieranie pieniędzy na szpital specjalistyczny w Kościerzynie.
Czy pani komuś kibicuje?
Tak, mężowi.
Jak długo on tą pasją się zajmuje?
No w sumie od początku, już 5 lat. Zależy jaka pogoda, czasami przyjechali bardzo mokrzy, zmarznięci. No dzisiaj pogoda jest super, więc zobaczymy.
Bardzo fajna impreza. Świetnie, że Mikołaje przyjeżdżają do Kościerzyny. Dzieci bardzo, bardzo się cieszą. I myślę, że wiele, wiele radości z tego powodu. Cel jest także charytatywny, zbiórka pieniędzy dzieciom, które no, spędzą te święta na oddziale pediatrii w naszym szpitalu.
No przede wszystkim zrobić trochę przyjemności dla dzieci, żeby zobaczyły taką wielką ilość ludzi przebranych za Mikołaja.
Do czego to doszło, że już Mikołaje teraz autami, a nie saniami?
No widzi pan, takie czasy, nie? Śniegu nie ma, to i Mikołaj musi się wozić autem, nie?
Skąd przyjechaliście do Kościerzyny?
Z samych Dziemian, proszę pana. Wszystkiego dobrego.
Najstarsze prawo jazdy na motocykl, najnowsze prawo jazdy na motocykl i teraz kolejne kategorie, słuchajcie. Najdłuższa trasa, jaką przejechał uczestnik tutaj do nas na rynek. Najstarszy motocykl, najnowszy motocykl. No i o dziewczynie już mówiłem, już jedna śnieżynka się do nas zgłosiła.
Jest dzisiaj 6 grudnia, a więc świętego Mikołaja. Wszystkie dzieci na pewno rano się bardzo ucieszyły, jak znalazły w skarpetach i w butach prezenty, a nasi kościerscy motocykliści już kolejny raz zrobili imprezę na rynku miejskim, kościerskim, Mikołaje na motorach. Częstują gorącą zupą, częstują dzieci słodyczami. Też mam woreczek, jak dzieci się przyjdą, poczęstuję ich słodyczami. I jak najbardziej cieszmy się i bawmy się wszyscy razem.
Jakie motocykle ci się najbardziej podobają?
Ten z trzema kołami czerwony. Za pana plecami.
A i tam jest taki motocykl czerwony?
No.
Jak myślisz, jak on szybko potrafi jechać?
100 km na godzinę.
A szybciej już nie? Czy jak ty będziesz duży, czy też będziesz na motocyklu przyjeżdżał na kościerski rynek?
Nie, będę leciał odrzutowcem.
A, to ty będziesz pilotem.
Ja obserwuję ludzi i notuję.
Jak są grzeczni,
Jeżeli są grzeczni, no to zapisujemy plusiki, jak są niegrzeczni, minusiki i potem na koniec roku, jak już idą święta,
a niegrzeczni, to maczugą.
całą listę rozpisujemy i wtedy... Kurde.
Piąty raz z rzędu uczestniczyć w Dniu Mikołaja i tym dając ludziom radość i szczęście i uśmiech na twarzy. Rozweselić dzieci, tutaj są zawody, różnego rodzaju konkursy no i głównie satysfakcja, czynić dobro.
Brak na Mikołaja śniegu, a i nawet na święta.
No globalne ocieplenie, no to nie w naszej mocy, przydałby się śnieg, też byśmy jechali.
Jak są niegrzeczni, to mają laską, a jak są grzeczni, to mają prezenty.
No, rozdzielamy dzieci na grzeczne i niegrzeczne i potem grzeczne dzieci dostają więcej prezentów, a te niegrzeczne no niestety nieco mniej.
Wjeżdżę do zarządu dróg i proszę, żeby był śnieg, a oni nie mogą tego zrealizować, bo mówią, mają pieniądze z centrali i muszą ich wykorzystać.
Taka miła atmosfera ogrzewa wszystko i śnieg nie pada.
Co dzisiaj się dzieje na rynku?
Przyjeżdżają Mikołaje na motorach.
Lubicie motocykle?
Lubimy.
A ktoś u was w rodzinie ma motocykl?
Niestety nie.
A które tutaj motocykle podobały wam się najbardziej?
No. Jest taki na trzech kołach, taki ogromny, fajowski, czerwony. Spełnienia marzeń, w końcu śniegu i zdrowia.
Zaczynałem od MZ-ki 250.
A teraz jaki?
A że dalej 250, tylko że Yamahą Virage. Wystarczy.
Dużo wyjazdów na święcenia. I teraz tutaj w Kościerzynie jestem pierwszy raz.
Skąd pan przyjechał do Kościerzyny?
A bliziutko, z Nowego Barkoczyna. Motocykl Suzuki Intruder, japoński, 1500 pojemność, pali około 7 litrów. Jak na razie niezawodny, ładnie się prowadzi. No i jak na razie nie chcę zmienić na inny.
Witam wszystkich kochanych uczestników już piątego w tym roku zjazdu Mikołajów na motocyklach. No niestety jest 6 grudzień, ale śnieg do nas nie dotarł. Ja na północy w Rovaniemi już mam śnieg, mam prawdziwą zimę, poruszam się tam saniami. Tu musiałem dolecieć tradycyjnym sposobem, samolotem i na pieszo przybyłem na kościerski rynek, na którym jak co roku zjechała się wielka liczba Mikołajów na motocyklach, ludzi dobrej woli, którzy postanowili swoje serce oddać chorym dzieciom szpitala w Kościerzynie, zbierając na ich cześć datki, organizując konkursy i wszelkiego rodzaju imprezy dla dzieci i ich rodziców na kościerskim rynku. Zabawa była świetna, jako Mikołaj jestem z tego bardzo zadowolony i w swoim imieniu chciałbym podziękować organizatorom Januszowi, Tomkowi. Chciałbym podziękować samorządowi kościerskiemu z burmistrzem na czele, którzy do takiej imprezy doprowadzili. I kochani, uśmiech na co dzień, radości na co dzień. Przy okazji tego spotkania dzisiejszego z motocyklistami Mikołajami zorganizowane były również konkursy, których sponsorami byli swego czasu wymienieni przez Mikołaja Janusza organizacje i instytucje, które ufundowały nagrody. Natomiast odbywała się również loteria fantowa, z której zebrane datki właśnie przeznaczone były na cel dla dzieci chorych ze szpitala. Nagrody były różnego typu, między innymi przyznano nagrodę za najstarszy motocykl, przyznano nagrodę za najstarsze prawo jazdy, przyznano nagrodę za najstarszego i najmłodszego uczestnika, a najmłodszy uczestnik miał aż 3 miesiące na dzisiejszej imprezie.
Wszyscy się cieszyli nie tylko ze zdobytych nagród, którymi były między innymi przeglądy dla motocykli, była wizyta w spa, była wizyta na basenie, była przyznana wizyta, kolacja we dwoje w browarze kościerskim, więc tych nagród było dużo. Można było się również na rynku posilić. Przygotowany był grill, na którym można było upiec kiełbaski, była grochówka, było wspaniale, było wesoło, było cudownie i myślę, że za rok będzie podobnie. Wszyscy zadajemy sobie pytanie, co się dzieje ze śniegiem. Mamy już 6 grudnia, co roku praktycznie śnieg mieliśmy, w tym roku nie ma. Powody są różne. Jedni spychają, że efekt cieplarniany, że nasza ziemia jest zanieczyszczana, przez to śnieg się nie przedostaje przez odpowiednie warstwy. A tak naprawdę przyroda lubi być kapryśna. Ale jedno wam mogę obiecać, że na Wigilię i na święta śnieg do was dotrze i będziecie mogli się cieszyć radością, lepić bałwanki, hulać na sankach, na nartach. I tego wam wszystkiego życzy Mikołaj. Najważniejszy element, który będzie dopiero nam towarzyszył w okresie świątecznym, czyli od Wigilii, to jest choinka. My na rynku mamy już ją od 3 dni. W tym roku jest piękna, wspaniała choinka i co ciekawe, zawsze mieliśmy choinkę z lasu. W tym roku mamy fundatora, choinka prywatna, z ogródka prywatnego na ulicy Abrahama i jest na tyle charakterystyczna, że na pewnej wysokości z tej choinki wyrastają 4 pnie, które powodują, że nie jest ona typowo stożkowata jak normalne choinki, tylko dopiero jakby w górnej części w czubie się zawęża i jeśli spojrzymy, to rzeczywiście widzimy jakby 4 wieżyczki. No, symboliczna choinka, 4 strony świata i ona właśnie symbolizuje to, że cały świat w tym okresie adwentowym, w tym okresie przedświątecznym skupia się wokół choinki, a przy niej dzieci, no i przede wszystkim święty Mikołaj, który niedługo w Wigilię do dzieci dotrze, już się niecierpliwie, już się przygotowuje, worek prezentów zbieram, ale dotrę tylko i wyłącznie do grzecznych dzieci i takich, które będą miały piękną choinkę w domu. Nie musi być tak olbrzymia jak ta nasza kościerska na rynku, ale żeby pięknie świeciła i dawała radość wszystkim dzieciom. Z okazji zbliżających się świąt, jako święty Mikołaj, pragnę wam złożyć życzenia świąteczne, dużo radości, szczęścia, prezentów, a przede wszystkim zdrowia, bo bez tego my jako ludzie nie możemy się cieszyć radością.
W ramach tych życzeń żegnam się z wami mikołajowym pozdrowieniem. Ho, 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 ho!